Szukać będziemy. Szukać. Wiecie, stare ludzie gadają, że tu duch w zawadzie jest. Kaj on jest? A może do komina wlózł? To jest ten duch wody.
Chłopcy, pójdźcie tu, pokażę wam moje piękne frelki, maszyny parowe, które napędzały walcarki. Żeby dobrze jechało, to trzeba to smarować. A najlepsze do tego jest śmiera. Śmiera, którą to wszystkie mechanizmy trzeba posmarować.
Chodźcie za mną. To jest mój podziemny świat. Tutaj spotyka się podziemna natura z górnikiem. A teraz, jak już zrobisz swoje, to tak fajnie popatrzeć na słoneczko. Obejrzcie sobie.